Oto jak możemy wykonać strzał po ziemi w F C dwadzieścia sześć. Jeżeli chodzi o oddawanie strzałów tak, aby były one po ziemi, to wystarczy, że przy oddawaniu strzału naciśniemy jeszcze raz przycisk strzału w momencie, kiedy nasz zawodnik będzie oddawać strzał. Czyli oczywiście standardowo na kontrolerze od Xboxa używamy B, na kontrolerze od PlayStation używamy kółka do tego, aby oddać strzał. I musimy z niego skorzystać dwa razy. Pierwszy raz, kiedy go naciskamy i przytrzymujemy, to decydujemy o sile strzału, natomiast kiedy naciśniemy go drugi raz tuż przed oddaniem strzału, no to wtedy będzie to mm, strzał po ziemi. Oczywiście możemy to łączyć z różnymi rodzajami strzałów, chociażby możemy to połączyć także z mocnym strzałem, czyli tym oto. Standardowo oczywiście ta piłka może trochę polecieć do góry, natomiast jeżeli przed oddaniem strzału naciśniemy jeszcze raz sam przycisk strzału, no to wtedy ten mocny strzał będzie właśnie po ziemi. Tak samo jakieś strzały z główki również możemy wykonać w podobny sposób. Oczywiście jeżeli chodzi o strzały główką, to robimy to za pomocą po prostu przycisku strzału. Natomiast jeżeli użyjemy właśnie tego przycisku dwa razy, no to wtedy, no to wtedy ten, ten strzał z główki pójdzie bardziej po ziemi, można tak powiedzieć, to znaczy ta piłka będzie iść w stronę ziemi, no i będzie się teoretycznie odbijać. Prawdopodobnie będzie się odbijać od ziemi. Także w jakichś tam wyjątkowych sytuacjach możemy spróbować oddać właśnie taki strzał głową. Możemy także spróbować jakieś strzały z wolaja i tak dalej, które również mogłyby być oddane po ziemi, jeżeli właśnie zrobimy to w taki sam sposób. Strzały z trikiem również możemy spróbować w ten sposób zrobić. Oczywiście, jeżeli te strzały są jakieś z powietrza, no to wiadomo, że one magicznie nagle nie będą e, toczyć się, te, ta piłka nagle nie będzie się magicznie toczyć po ziemi, ale mimo wszystko ten nasz zawodnik będzie próbował się e, oddać strzał w taki sposób, aby faktycznie ta piłka była jak najbliżej ziemi. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.